Śnieg na Saharze, największy na świecie okrągły budynek, a także mała konstytucja. To wszystko już w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. dziewiętnastego lutego tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku rozpoczęła się masowa rzeź ziemian, tak zwana rzeź galicyjska. Było to powstanie chłopskie na terenach zachodniej Galicji o charakterze antyszlacheckim i antypańszczyźnianym. W swojej pierwszej fazie charakteryzowało się napadami na dwory oraz pogromami ludności ziemiańskiej, urzędników dworskich i rządowych. Zbrojne gromady chłopów zrabowały i zniszczyły w ciągu kilku dni ponad pięćset dworów. Podczas tego wydarzenia zamordowano często w bardzo okrutny sposób od tysiąca do trzech tysięcy osób. dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Sejm Ustawodawczy uchwalił tak zwaną Małą Konstytucję. Składała się ona z trzydziestu dwóch artykułów ujętych w dziewięciu rozdziałach. Przyjęto wtedy zasadę, że nadrzędną władzę sprawuje Sejm Ustawodawczy. Zgodnie z artykułem pierwszym Małej Konstytucji miała ona obowiązywać do czasu wejścia w życie nowej Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej uchwalonej dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Czas na wydarzenia ze świata. Śnieg na największej pustyni świata? Niemożliwe, a jednak to prawda. Ponieważ właśnie z takim zjawiskiem spotkali się mieszkańcy saharyjskiego pogranicza Algierii i Maroka, dokładnie osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Śnieg padał chwilami tak intensywnie, że pokrył sporą warstwą mury, dachy domów, wiecznie zielone palmy i piaski Sahary. Mieszkańcy założyli ciepłe kurtki i czapki, a dzieci miały okazję ulepić bałwana. Śnieżyce w tej części Afryki są niezwykle rzadkim zjawiskiem. Pojawiają się tylko raz na kilka lat. Z powodu panującego tam klimatu śnieg nie jest w stanie utrzymać się dłużej niż kilkanaście godzin. To jednak wystarczy, aby zarówno miejscowa ludność, jak i każdy z nas był chyba trochę zaskoczony. Z kolei dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Sztokholmie otwarto halę widowiskowo-sportową Globen, największy kulisty obiekt na świecie. Sztokholm Globe Arena, a tak właściwie Ericsson Globe, została wybudowana z myślą o Mistrzostwach Świata w hokeju na lodzie mężczyzn. Wówczas był to największy sferyczny budynek na świecie. I trzeba przyznać, że do tej pory wygląda imponująco ze względu na kształt projektu. Budynek ma średnicę stu dziesięć metrów i osiemdziesiąt pięć metrów wysokości, a jego objętość wynosi sześćset tysięcy metrów sześciennych.
Konstrukcja ze stali, betonu i szkła spoczywa na czterdziestu ośmiu wygiętych stalowych filarach. Cała infrastruktura rejonu Globen jest połączona z centrum miasta linią metra oraz z południowymi przedmieściami Sztokholmu linią szybkiego tramwaju. Na koniec przegląd ciekawych osobistości urodzonych w tygodniu od szesnastego do dwudziestego drugiego lutego w przeszłości. dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset dziesiątego roku urodził się Fryderyk Chopin. Uważany jest za jednego z najważniejszych kompozytorów romantycznych, a przede wszystkim za najwybitniejszego kompozytora polskiego. Był jednym z najsłynniejszych pianistów swoich czasów, często nazywany poetą fortepianu. Elementem charakterystycznym dla utworów Chopina jest pogłębiona ekspresja oraz nawiązywanie do polskiej muzyki ludowej. Dzisiejszy odcinek dobiegł końca. Zajrzyj na kanał WikiVid Osobistości i obejrzyj odcinek poświęcony Fryderykowi Chopinowi. Do zobaczenia!